Szanowni Państwo, pozwolę sobie na chwilę prywaty, bo powiem Państwu szczerze, że tak, to prawda, jestem szczęśliwym człowiekiem, bo miałem to szczęście, ten zaszczyt, że poznałem w swoim życiu mojego przyjaciela, Pawła Szwajgiera, wszystkim znany jako Szwagier. To ja może pokażę dokładnie, bo to chodzi o tego. To jest on, bo zobaczcie, bo ja nic się nie zmieniłem, a on... Proszę się nie śmiać, to jest choroba. Z jojo. Później było ojojojo. A obecnie mamy już ojojojojo. To były cudowne czasy na studiach. Potrafiliśmy podczas jednej imprezy wypić 40 piw, z czego ja wypijałem tylko 2. Szanowni Państwo, Szwagier, autor wszystkich tekstów kabaretu Smile. Człowiek legenda, jeszcze za życia. Szanowni Państwo, z wielką radością zapraszam na benefis szwagra! Szwagier, przyjacielu! Niespodzianka tutaj w telewizji WP.
Jaki benefit? Nie, coś innego miało być.
Siadaj, tron dla ciebie. Pamiętasz to zdjęcie?
Ojejku, jakie stare zdjęcie.
<laughs>
Ale przytyłeś.
Dobrze, że masz dystans do siebie. Szwagier, przyjacielu, powiem ci, że jestem szczęściarzem, bo tak wiele się od ciebie uczę. Jesteś genialnym aktorem, podglądam cię, a ty jesteś po prostu fenomenalny. A jesteś aktorem kompletnym, nietuzinkowym, takim niebanalnym, filigranowym. Szwagier, jak tak na ciebie patrzę, to można jednym zdaniem powiedzieć, że jesteś po prostu aktorem skończonym. Tak, to jest chyba najlepsze stwierdzenie.
Dziękuję.
Przez te 19 lat na scenie wykreowałeś wiele genialnych ról. Bardzo trudno było nam wybrać twoje 3 najlepsze role, ale udało się. Wybraliśmy na twój benefis. Rzuć okiem twoje 3 najlepsze role. Steven Seagal, Chuck Norris, no i bez wątpienia twoja najlepsza rola?
No.
Krzysztof Krawczyk, Jota Wiota.
Cały ja.
Szwagier, przez te 19 lat poznałeś wielu artystów. Oni są razem z nami podczas twojego benefisu. Większość hitów, które państwo na co dzień słyszycie w radio, jest właśnie autorstwa szwagra. Nie, <laughs> tylko tak jest. Szwagier w zasadzie pisze do każdego rodzaju muzyki. Jest to rap, hip-hop, soul, country. Nawet ostatnio napisał słowa do muzyki instrumentalnej. Co prawda nikt tych słów nie zaśpiewał, ale słowa były napisane. I to nie tylko, że gwiazdy tutaj z Polski, ale przecież również współpracujesz z gwiazdami z zagranicy.
Tak?
Na chociażby sama Adele.
No tak, pewnie. <laughs>
No to opowiedz państwu o współpracy.
Co?
No Adele.
A co będę zanudzał?
Dawaj, szwagier, to jest twój benefit. Zobacz, to twoi przyjaciele.
No to parę lat temu, no jak codziennie rano sobie biegałem.
No, tak szybko chodziłem. No.
Szwagierek.
Poszedłem do lodówki i dzwoni telefon, patrzę, kierunkowy z Wielkiej Brytanii.
O!
Mówię, o, może Adele. Odbieram Adele. I ona mówi, cześć szwagier, słuchaj, potrzebuję kolejnego przeboju, proszę, pomóż mi. No ja jej po angielsku odpowiedziałem, dobra. I później zapomniałem o tej sytuacji. Za tydzień ona znowu dzwoni, mówię, kurczę, nic nie mam, no ale odebrałem, hello. Ona, dzięki szwagier, dalej sobie poradzę.
Mistrz. On jest genialny. Szwagier, ale a propos branży muzycznej, no to <laughs> uwielbiam twoją historię z zespołem Lady Pank.
<laughs> A to stare czasy. Siedzieliśmy z chłopakami z Lady Pank u mnie w mieszkaniu. Taka typowa męska, rock'n'rollowa impreza. Było morze alkoholu, potem przyjechały
Kucyki! Kucyki przyjechał.
Nie, nie kucyki.
Kucyki to.
No jak kucyki?
Idźmy dalej, to były kucyki, idźmy dalej.
No ale jakbym z kucykiem... W jakim ty mnie świetle stawiasz?
To były kucyki. Normalne kucyki, no i haha!
O, takie coś było właśnie, o. No i... No dobra, kucyki, no jak kucyki, no chodziły, strzelały obcasami, drinki roznosiły. No i było też mocne męskie kino. Właśnie skończyliśmy oglądać dziennik Bridget Jones i chłopaki z Lady Pank mówią, że zobaczyliby coś jeszcze. Podbiegli do mojej półki z płytami, wyjęli Titanic. Mówię, o nie, zostawcie Titanica, nie wyciągajcie go. Jak to im poszło...
To jest mój przyjaciel. Szwagier, ale zostawmy na chwileczkę show biznes, bo to nie tylko gwiazdy, ale zwykli, normalni ludzie cię bardzo cenią i szanują.
Kto?
Jest z nami twój urolog.
A po co?
Dla jaj! Rzuć okiem.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam wielką przyjemność gościć w tak znamienitym gronie. Państwo zapewne mnie nie kojarzycie. Jestem urologiem słynnych ludzi. Gwiazdy cenią mnie za dyskrecję.
O.
Patrz, patrz.
O, na przykład szwagier. Wchodzi jak do siebie. Panie doktorze, mam problem. Mój rycerz przestał walczyć. To mi się podoba. Raz, dwa go wyleczyłem.
A co mu pan przepisał?
Bardzo prostą receptę. Powiedziałem, szwagier, codziennie wieczorem masz zaśpiewać piosenkę o 20:30. Zadziałało.
A jaka to piosenka, bo kolega pyta.
Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu.
<laughs> Nasz mały rycerzyk. Dobra, szwagier, jak to mówią urolodzy podczas operacji, no, odłóżmy jaja na bok. Szwagier, a czy domyślasz się, kto może o tobie mówić mistrz?
No nie, ale trochę się boję.
Otóż sam mistrz świata w piłce siatkowej Mariusz Wlazły.
Dobry wieczór Państwu. Cześć, szwagier. To dzięki szwagrowi zdobyliśmy złoto na Mistrzostwa Świata. Pamiętam kluczowy mecz z Brazylią, kiedy w tiebreaku przegrywamy 14-11. Już sam nie wierzyłem w wygraną, ale kątem oka na trybunach zauważyłem szwagra. Wstał i zaczął śpiewać. Nagle wszyscy kibice dołączyli. Była dokładnie 20:30 i cała hala. Wstań. Uderzyłem 4 asy z rzędu i wygraliśmy. Dzięki, szwagier, trzymaj się, mistrzu.
O, szwagier. A pomyśleć, że kabaret Smile mógł nigdy nie powstać.
Tak.
Czy mógłbyś państwu zdradzić, co robiłeś, zanim założyłeś kabaret Smile?
No, pracowałem w Stanach Zjednoczonych.
A i co tam robiłeś?
Ściągałem azbest.
W sensie z dachu.
Nie, z internetu.
Nie wiem, czy państwo zwrócili uwagę, ale szwagier przed chwileczką żartował. Szwagier, ja w życiu tak się nie uśmiałem, jak ja się teraz śmieję, tyle, że do wewnątrz. Dzięki. <laughs> Szwagier. I wystarczyło wam tylko pół roku, aby wszystkie tamtejsze media w Stanach pisały o waszym związku. Czy ty pamiętasz jeszcze tę kobietę? Bo ona ciebie bardzo dobrze.
Kojarzę.
Britney, oh baby, baby.
If right now we have
Szwagra poznałam, jak ściągał mi azbest. Z dachu?
bathroom.
Nie, z internetu.
Oops,
To był jego ulubiony żart.
plenty more oopses. I'm not perfect.
A ja zawsze się śmiałam.
I'm human. And I see a bunch of photographers and I'm scared and I want to get out of the situation and everyone's crying.
Uwielbiałam się z nim śmiać. Chciałam, żeby zawsze był przy mnie. Dlatego jak ściągnął mi azbest, ja zatrudniałam Meksykańców, żeby ponownie położyli mi azbest, a on znów przyjeżdżał i go ściągał.
They're coming up on the sides of the car, which is a scary situation. And they're banging on the window.
Aż w końcu zaiskrzyło i było nam razem naprawdę dobrze.
Co?
Nothing ever gets really done about it.
To dlaczego cię zostawił?
I don't know.
Nie wiem.
I don't know.
Nie wiem. Czy to dlatego, że założył w Polsce kabaret Smile?
Tak. Tak było. Najgorzej, że został mi dom z azbestem. A co było takim punktem zapalnym? Dlaczego cię zostawił?
You have and you
Popełniłam jeden błąd. Pamiętam to jak dziś.
have a life.
Szwagier wrócił z wyjątkowo ciężkiego zlecenia.
You have to realize
Kiedy ściągnął azbest, okazało się, że pod nim jest kolejny azbest.
and those are things that you have to have as a human.
Harował całą noc, wrócił prosto na śniadanie i zapytał mnie, czy jest w domu kakao.
Szwagier! Podstawowy błąd.
No nie przygotowała się.
Jako że to jest twój benefis, przygotowaliśmy dla ciebie muzyczny prezent niespodziankę. Czy już teraz domyślasz się, kto za chwileczkę na tej scenie dla ciebie zaśpiewa?
Britney?
Nie no, co ty, stary, przecież to nie ten budżet. Myśmy ponad rok w domu siedzieli, skąd ja ci wezmę?
Czy ktoś tańszy?
No zdecydowanie!
Brzozowski?
Nie no, kurna, jakieś pieniądze mamy! Ludź! No przecież co ci biedni ludzie są winni?
<laughs> To kto?
Wiesz, że trzeba znaleźć dobry stosunek jakości do ceny.
To najlepiej za darmo.
No to też nie, bo wiesz.
Za darmo to nic nie umie.
Tak.
To tak jak ty.
Przed państwem Michał W. Kincel.
To? Jejku, dziękuję wam bardzo, naprawdę fantastyczny benefis, dziękuję, może po kolei. Michał, dziękuję, naprawdę, no, dziękuję, no, bardzo, bardzo ładnie to zaśpiewałeś, jak na ciebie. Naprawdę fajnie, widać, że sprawia ci to przyjemność, także idź w to, ucz się, rób to, śpiewaj. Zamknij się gdzieś w garażu i śpiewaj. Na razie może nie zmuszaj ludzi do słuchania tego. Ale fajnie, że masz pasję. Kontynuuj. Andrzej. Andrzej, Andrzej, Andrzej. No, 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 no. Tutaj chyba słowa są zbędne. Po prostu pozwólmy państwu nacieszyć się tą chwilą. Można robić zdjęcia, tak?
Powiem ci, Andrzej, że kiedy tak wybiegłeś jak sarenka na tą scenę w tej spódniczce, zacząłem się zastanawiać, do czego zdolny jest artysta po 2 latach pandemii. Gdzie jest dno? A ty zabrałeś nas na wycieczkę po rowie mariańskim. Dno. I kilo mułu. Państwo może nie widzą całego dramatu tej sytuacji, tego zezwierzęcenia, tego upadku człowieka. Tak to trzeba nazwać. Ale ja Państwu powiem coś prywatnie o Andrzeju, co zmieni postać tego człowieka w pańskich oczach. Proszę spojrzeć. Ojciec czwórki dzieci. Co poszło nie tak? Przecież one kiedyś będą zadawać pytania. Że tak zażartuje chłopie. Co ty sobie myślałeś, że co, no, że wyjdziesz, poważny program i ty co, że może ci się wydawało, że wyjdzie facet przebrany za babę, będzie śmiesznie. No to osobiście ja się w życiu tak nie uśmiałem, jak się teraz śmieję, tyle że do wewnątrz. No ale widziałem, że staraliście się, naprawdę dziękuję jeszcze raz, naprawdę no fantastyczny benefis, nie oszukujmy się, należał mi się, ale przecież nie musieliście tego robić.
<laughs> Ta, nie musieliśmy. Przecież samym się w to gówno nie ubrał. Po prostu przegraliśmy ze szwagrem zakład.
Oni wierzyli, że na mistrzostwach Euro Polska wyjdzie z grupy.